Hello, hello, otwieramy, słuchajcie, kalendarz adwentowy, 12 i 13. Niestety w ostatnim czasie dosyć kiepawo się czuję. To chyba rzęsy będą, tak zgaduję. I wczoraj mnie telepało, nie miałam siły już nic otwierać. Zwłaszcza jeszcze na zwięźliwu przy montowaniu wcześniej lampeczek. Ale to dzisiaj doprawiłam. O, rzęsy z marki Kilis, ale z przepięknymi cyrkoniami. Oczywiście to wiecie, nie na jakby każde, no nie na co dzień, ale jak najbardziej na występ. Okej, tu jest coś. Ty, co tu może być? Zobacz, jakie ciężkie.
Podkładki. Pod szklaneczki flamingowe.
Myślisz? No dobra.
Drewniane.
Drewniane chyba lżejsze by były. Szklane z gwiazdkami, z petką. Czekaj, jak żebym to otworzyła, to wyciągnę. I one są od razu tak. Czyli są chyba wszystkie z gwiazdeczkami.
No obrazek masz z przodu.
A, no dobrze, sobie wyciągnę i tak już będziemy używać, słuchajcie. Reniferek,
Nie widać, za nisko trzymasz.
gwiazdeczka, choineczka, renifer. No i gwiazdkę widzieliście, także można sobie to użytkować jako podpórkę pod kubek, cokolwiek. Ale też ja tutaj mam takie trzy podstaweczki pod perfumy i tak dalej, więc to już kwestia tego, jak zagospodarujecie. No ale bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba, pasuje to jakby do mojego wszystkiego. I kalendarz Michaśkowy. 12 gdzie jest? 13, 12 tu.
Nie no, tu są same takie te, nie wiadomo co. W kolorze brązowym. Z jednej strony fajnie, Michał sobie to układa, ale nie mogę wam pokazać, co to jest. A tu pewno jakiś samolot będzie. To pewno będzie to, chociaż to jakieś małe się wydaje. A to brązowe, nie wiem, to już było. Brązowe z białym, ale czarnego nie ma, no to nie wiem. Także tak, Michał zaraz będzie układał, a ja chciałam wam pokazać, co zakupiłam dzisiaj w TK Maxie i kupiłam marki, właśnie nie wiem, jak to się czyta, słuchajcie, bo to jest marka włoska. Nazwa jest Wykon, po prostu. Wycon, właściwie nie Wykon.
To może jakiś łajkon.
No też tak myślałam. I słuchajcie, to jest Liquid Eyeshadow Hypnochromic i on jest przepiękny. Słuchajcie, ja go kupiłam za 19 zł, niecałe. On na necie chodzi, widziałam tak powiedzmy około 20 euro, więc myślę, że dobry deal. Nie wiem, czy tu będzie widać. No może tak bardziej pokażę. Nie wiem, czy tu będzie ostrość złapana. No po prostu jest to taki żuczek pomarańczowo-czerwono-różowy. Przepięknie się prezentuje i jak zasech tak się trzyma, także super. I kupiłam jeszcze z marki Profusion Cosmetics Blink It On Glitter Eyeliner za, słuchajcie, 19 zł. No i wydaje się fajne, tylko próbuję go tu stąd wyciągnąć i łatwo nie jest, więc sobie rozerwiemy to. Zabezpieczony. No i wygląda, słuchajcie, przebosko. Pytanie, ile z tego zostanie... Się zobaczyłam ten brokat. Ile z tego zostanie na... Nie wiem, w którym momencie się ucięło, ale zobaczymy, ile z tego produktu zostanie, słuchajcie, na pędzelku. No, bo widzę, że dużo zostaje na aplikatorze, a mi chodzi tu, żeby to było na pędzelku. No, zostaje, zostaje, słuchajcie, są to dosyć duże drobiny, no ale o to chodzi, żeby było to widać. A w ogóle brokat ma być wycofany z sprzedaży, bo dużo ludzi ma gdzieś tam problemy do oczu, jak się dostanie, to są stany zapalne, więc no już niedługo nie będzie takich przepięknych błysków. Trzeba się zaopatrzyć. Dokładnie tak. No i co, lampeczki już zawiesiliśmy wszędzie. Pracujemy tutaj jeszcze nad przodem, ale do tego będzie nam potrzebny podnośnik, więc zobaczymy, jakie to będą koszta, czy w ogóle ktoś się tego podejmie. Bo tutaj tą część nad garażem zrobiliśmy, znaczy to nie jest nad garażem, nad schowkiem bardziej, nie? Zrobiliśmy, też było ryzykownie, ale się udało, także gratulacje, Michasiek. Jestem z nas dumna, z naszej współpracy. Jak zawsze zresztą, bohaterzy własnego domu i własnego losu i w ogóle.
No i tyle, słuchajcie, i jutro jest już czwarteczek, także coraz bliżej piątku, bardzo mnie to cieszy. W sobotę jedziemy na turniej do Kowal. Nie Kolbud, tak. Konkurencja jest mocna, ale no zobaczymy. Zobaczymy. Jak zawsze damy siebie wszystko. Mam nadzieję tylko, że mnie nie rozłoży choróbsko do tego czasu, bo wtedy już z koncentracją gorzej i kondycją i w ogóle. Także ciśniemy, ciśniemy i tyle. Michał, coś dodasz od siebie? Proszę coś dodać chociaż raz od siebie. Bo tutaj tym eyelinerem dostaniesz zaraz.
Szkoda eyelinera.
Nie szkoda laptopa, bo laptop jest za to, no unik zrobisz i...
Nie ma co dodawać. Minuta została, mecz mi się zaczął. Nie wiem, czy pamiętasz.
Zapomniałam.
No właśnie.
No dobra, to kochani, to papa.
Pa, pa.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Hej, cześć.
Hej.
Dzisiaj 12 grudnia, już połowa.
<laughs> O, coś miękkiego.
Do 24.
Co to masz?
Jakiś proszek.
Proszek jakiś?
Mhm. Proszek?
Ja myślałam, że to jakiś materiał to jest taki miękki, że rękawiczki może.
Ja myślę, że proszek jakiś.
Albo... Aha.
A co to mogło być? Kosmetyki w proszku?
Pokaż szybko.
A zgadniecie? Skarpetki. A ty?
Tak?
Skarpetki w proszku.
<laughs> Nie wiem, no ja mówię, że rękawiczki, bo dla mnie takie mięciutkie. No to pokazuj. No chyba nie cukier puder.
Proszek? Skarpetki.
Ojejku!
Skarpetki w proszku. I maska.
O, jaka... O, będę jak święty Mikołaj. Piękna. A pokaż skarpeteczki, bo zobaczyłam, ale ładne. Ze sreberkiem. No super! <coughs> O matko, przepraszam. Super, 12 świetna. Czy już wiemy, jaka będzie 13?
13.
Gdzie jest?
Fajna będzie, ale gdzie? Tutaj, tutaj.
Tu jest.
Nie, nie.
O!
Nie, tutaj jest 18. To 13 jest tu.
To?
O, to.
Ta porządna tutaj, taka większa. O, to jutro kto? Antek.
Tak jest.
To się szykuj na jutro. Pokaż, to będzie 13.
Tak.
O, Antoni.
To jest znów troszeczkę.
Tak? Znowu coś miękkiego?
No.
No, ale tak jakieś większe trochę.
Dobra. No dobra.
No dobra. To jutro będziemy patrzeć, co jest w 13.
Mhm.
To na razie.
Pa! Hej. Cześć.
Hej.
Dzisiaj jest 13.
Ja wyciągam 13.
Dobrze, ty wyciągaj.
A, czyli Franek dzisiaj otwiera. Nie, ty otwierasz.
Nie, ty wyciągasz.
Dlaczego ci ja 13, skoro ja zawsze...
Nie, ty otwierasz, Antosiu, 13.
Bo ty miałeś nie ty nie korzystać.
No.
A, Boże, przecież. No.
No, otwieraj. Coś miękkiego, tak?
Tak, tak. Dobra.
Ściereczki.
Ręczniczek.
A ja wczoraj tak, albo ręczniczek taki, no super ręczniczek taki, oj.
Ściereczki mama zjadła. A, ręcznik?
No tak, nie do tego on służy.
No.
Świąteczny. No super. Ale szybka akcja. A gdzie jutrzejszy?
Jutrzejszy to chyba gdzieś...
Gdzieś tam?
Nie wiem, mogę poszukać.
No poszukaj.
Nie, chyba tutaj. Ten karton, o tu. Tak.
14.
O, 14.
No to ja będę.
Dobrze. To na dzisiaj już koniec. O, Franek na stole.
No dobra. No to pa.
Do jutra.
Pa!
Czwarteczek, czwartunia, zobaczcie, jaką mam czapkę. W tamtym roku kupiona w Pepco. Reniferska. Reniferek Monia. Idzie do roboty. Dobra, kochani, idziemy zobaczyć, co jest ciekawego w Pepco na święta. Jestem mega ciekawa.
Hej.
Cześć. Dzisiaj 14 grudnia.
14.
Mhm. Na pewno?
Tak. 14.
No super. To co tam jest? Ale nie wiem nawet, co to zgadywać. Poczekaj, może papier się jeszcze nada na coś. Jak go ładnie rozpakujemy. O. Co to może być? Ty już masz jakieś przypuszczenia, Franek? Co tam tak grzechocze?
Nie.
No to otwieraj.
Okej, czarny karton.
Ale karton jest. No, otwieraj karton. Nie.
Długopisy jakieś, nie wiem, sole do kąpieli, bo tam coś tak... Takie dźwięki, nie wiem. No pokaż, może mama pomoże. Tu chyba.
Nie, dobra.
No, no jak nie, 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 szybko!
Nie.
<gasps> O matko! Co to jest takie ładne tu błyszczące? No nie, no patrzcie, chłopaki.
Jakiś spray.
O, ale patrzcie na spinkę. Ale śliczna. To tak chyba te łańcuszki tak chyba. Ale śliczna. Pokaż mamie, co tam jest. Ach, to taki atomizer, wiesz? Mhm. Tu można sobie nabrać ten jakiś ulubiony zapach, wiesz? O, a to Antoś tu jest. <laughs> No dobra, super.
A co to ten atomizer?
No właśnie tak tam można nabrać perfum sobie, jaki się lubi najbardziej. Franiuś, nie odkręcaj mamie, tak?
Okej.
No. No super, ale spinka jaka świetna, zobaczcie. Piękna.
Okay. Taki smok wygląda.
Mhm. No dobra. To do jutra. Do 15.
Pa!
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 Hello, hello. Otwieramy znowu okienko z opóźnieniem, także 14. Tak jakieś klocki by tam były Lego. Ale to nie są na pewno klocki Lego.
Jakieś pędzle czy coś.
O, tutaj mamy słodycze. Już chyba coś tu rozszczepiłam. Mamy hot choco mix i do tego ten, jak to się nazywa?
Marshmallows.
Marshmallow. I to jakieś kulki.
Kulki moje. Proszę oddać.
Dobra, podzielę się z tobą.
Super, dziękuję.
Chciałam zobaczyć coś tu po polsku, ale... Praliny jest po prostu napisane. Czekolada do picia w proszku o smaku waniliowym. No, fajno. Jakiś kosmetyk? Albo długopis. A coś takiego podobnego. Długopis chyba. Takiego jeszcze nie mam chyba. Nie, takiego nie mam jeszcze. Zobaczcie, tak się prezentuje. Ja muszę w ogóle wszystkie swoje długopisy wziąć, bo już mam piórniczek, linijkę, wszystkie bajery mam.
Do szkoły musisz iść teraz.
To dokładnie. Także jestem przygotowana. Fajno, fajno, cieszę się bardzo. Michała, tutaj te rzeczy złożyłeś te poprzednie w ogóle? Papugi cisza tam.
Złożyłem. To był renifer, to brązowe coś, to co masz otwarte teraz na pudełku, no.
Tak?
Widzisz, tu gdzieś 14, tu jest 14. O, ludzik. W końcu jakiś ludzik. Ja to jestem prosta dziewczyna. I tutaj mamy takiego zielonego ludzika. O, tego ludzika. Michał, patrz, czy widać, co pokazuję.
Widać, nawet za wysoko zrobiłaś. Dobra.
No. Także to jest ludzik. Michał, co to jest za ludzik?
Szczerze powiem, że nie mam do końca pewności, bo to może być Leja, a może być z tych bajki dla dzieci, które ja nie oglądam.
Kobiety powinny robić ładniejsze w lewo. A tu znowu jakieś kółko z zielonym czymś.
No to pewnie liany Ewoka.
Może być. Też to wygląda jak to.
No właśnie o tym mówię.
No także fajnie, to już mamy otwarte i chciałam Wam powiedzieć, że kupiliśmy z Michałem dzisiaj bombki takie o do tej choinki. Chyba będą pasować, co? Wahałam się, czy nie wziąć czarnych, ale czarne były tylko w jednym rozmiarze, a te mam w trzech rozmiarach. I jeszcze chciałam Wam pokazać, jakie kupiłam duże szyszunie w Pepco, bo nie widzieliście tego na filmie, nie zdążyłam nagrać. 12 zł kosztowało przecenione z 20 i kupiłam takie dwie kule. No i chciałam Wam zareklamować Justinę, czyli firmę, znaczy to nie jest firma, no ale jak zwał, tak zwał. Na Facebooku znajdziecie ją pod nazwą Jest Kwietnie. Jest tam też filmik z jej wyrobami. Czekajcie, zamontuję tutaj, żeby Wam pokazać, jakie ona przepiękne rzeczy robi. No czyż to nie jest cudo? Jest cudo. Jeszcze tu łańcuszek mi się zaczepił, muszę go pociągnąć. Widzicie to? Po prostu ja muszę wymyślić, jakie chcę kolejne, bo to już jest moja druga para. Ona robi też, słuchajcie, wianki, ozdoby do włosów, te opaski, no wszystko, co sobie wymyślicie i dla dorosłych, i dla dzieci, i klipsy. Także wbijajcie do niej koniecznie, ja Wam ją podlinkuję na dole, żebyście sobie zobaczyli i wszystko przepięknie zapakowane. Nice. Także słuchajcie, tak to właśnie się prezentuje. Ja tutaj kilka tych bombeczek sobie zaraz powieszę, ale nie mam nożyczek. Co się z nimi stało? Tam są, Michał, koło ciebie. Tu. I słuchajcie, jutro idziemy na turniej, to już Wam wspominałam. O 9:00 mam czesanie, więc może Wam coś tam ponagrywamy, chociaż zawsze tak mówię, a na turnieju to wiecie, ja jestem taka oszołomiona, przejęta. Nie, Michaś?
Tak.
No, także, że czasami to takie mam plany, ale z planów wychodzą nici. Ale fajnie, bo ekipa z pracy częściowo ma dotrzeć, więc będzie komu kibicować.
O. No dobra, teraz nagramy wam może co takiego <laughs> timelapsika, jak wieszam bombki. To będzie na pewno bardzo fascynujące. Albo, nie wiem, a widzisz, jeszcze jakieś lampeczki by się tu przydały, nie?
No wiem.
Takie mini.
A lampeczki najpierw się wiesza.
Trudno, wiadomo, że u mnie to wszystko jest na... Nie, to jest trochę potrzeba. Po co oni to tak zaplombowali? O.